Karwina. Bo granica była, nie?
Ja. Witamy Was z Karwiny na Śląsku Cieszyńskim, ale po stronie czeskiej, bo Republika, Ślą- Republika Czeska składa się z trzech zasadniczych części. Z Czech, Moraw i Śląska. Więc jesteśmy na Śląsku. Tak naprawdę nie w Karwinie, choć administracyjnie tak, lecz we Frysztacie. Frysztat to kiedyś osobne miasto, drugie najważniejsze po Cieszynie w Księstwie Cieszyńskim, druga siedziba Piastów Śląskich w obrębie Księstwa Cieszyńskiego. Lecz w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku Frysztat włączono do Karwiny. I obecnie to jest tylko dzielnica, a całe miasto nosi nazwę Karwina. Podobne analogie widzę z Chorzowem. Chorzów, Królewska Huta. Kiedyś Wielka Królewska Huta, dziś nosi nazwę Chorzowa, małej wsi zwanej dzisiaj dzielnicą Chorzowem Starym. Więc tak to było. Ośrodek jest również ważnym ośrodkiem polskim, można powiedzieć. Zaolzie, pamiętamy, niechlubną sławą okrył się rok trzydziesty ósmy, gdy rząd polski włączył Zaolzie, po czeskiej stronie leżącej, do drugiej Rzeczpospolitej. I co warto tu podkreślić, urodził się tu Gustaw Morcinek. Ja chodziłem do technikum imienia Gustawa Morcinka. Gustaw Morcinek, pisarz śląski. Co ciekawe, on ogłosił w pięćdziesiątym trzecim roku po śmierci Stalina, że Katowice będą nazywać się Stalinogrodem. I tak od pięćdziesiątego trzeciego do pięćdziesiątego szóstego roku Katowice nazywały się Stalinogrodem. Ale dziś trochę o Frysztacie, o Karwinie na Śląsku Cieszyńskim. Za nami Pałac Frysztacki. Historia zamku zapoczątkowana w średniowieczu. Stał tu drewniany gotycki zamek, jednak on potem spłonął. Na początku szesnastego wieku wybudowano wczesnorenesansowy pałac, później ubara-, ubarokizowano go. Następnie wybudowano taki oto pałac w stylu Empire, czyli w stylu cesarstwa. No i zaraz do niego pójdziemy. I za darmo. W ramach akcji który, która odbywa się w kraju morawsko-śląskim, czyli odpowiedniku naszego województwa. Od pierwszego września do trzydziestego pierwszego października wiele zabytków tego okręgu możemy zwiedzać za darmo. I z tego skorzystamy. Oczywiście jak będziecie oglądać ten film, to już tej akcji nie będzie, ale informowałem o tym na Facebooku, informował o tym Janusz Wita, informował o tym Peter Długosz, więc Śląsko, Śląsko Sztama po śląskiej, po polskiej i po czeskiej stronie. Jadymy durś. Muzeum Pałacowe nie było można niestety za bardzo filmować, ale zobaczyliśmy ciekawe barokowe wnętrza. A tu za mną Szkoda Favorit Sentyment, nasze byłe auto. Już drugi raz dzisiaj widzimy to auto. No miło wspominamy, naprawdę. A tu kolejny przykład polsko-czeskiej współpracy. Napisy po czesku i po polsku. Normalnie w środku miasta pawie. Nie wiem, czy one uciekły skądś, czy tak se po prostu chodzą. Za mną filialny kościół Świętego Marka, należący do parafii Podwyższenia Krzyża Świętego, którą widzieliście wcześniej. Jest to niejako kościół ekumeniczny, dlatego że odbywają się tu oprócz mszy katolickich zarówno w języku polskim, jak i czeskim, zarówno w obrządku łacińskim, jak i greko-katolickim, tu rzecko-katolicka, a tu rzymskokatolicka. To również odbywają się tu nabożeństwa Bohoslužba Československé církve husitské w niedzielę o dziesiątej, czyli nabożeństwa czesko-słowackiego kościoła husyckiego. Więc to taka ciekawa rzecz z Karwiny. Byliśmy w Muzeum Śląska Cieszyńskiego. Tam też nie można za bardzo robić zdjęć, filmować, nie wiem dlaczego, więc też za bardzo nie ma materiałów. Dowiedziałem się, że Karwina to takie postindustrialne miasto. Było tu kiedyś dziesięć kopalni, teraz są dwie, podobnie jak w Katowicach. W Wszyscy z Republiki Czeskiej zjeżdżali tu na kopalnię, tak jak na, tak jak w Górnośląskim Okręgu Przemysłowym. Były tu też polskie szkoły, było ich aż siedem. Została jedna. Więc Karwina się zmienia. No i co ciekawe, jeszcze w Muzeum Śląska Cieszyńskiego pani, która nas obsługiwała, była polskojęzyczna i narzekała na obecną władzę w Polsce, na Kościół w Polsce, że to jest nie do pomyślenia w Czechach, mimo że ona też jest katoliczką, to jest nie do pomyślenia, jaki to jest zaścianek i ponoć większość y, polskojęzycznych osób mieszkających tu na Zaolziu tak myśli.